Cześć, witam Ciebie serdecznie w internetowym kursie, w którym omówimy sobie wszystkie struktury, wszystkie czasy od poziomu A1 do B2. Dzisiaj omówimy tylko najbardziej typowe użycia dwóch czasów. Czasu present simple and present continuous. Pomijając użycia nieco mniej typowe, nieco mniej oczywiste. Do nich wrócimy w odrębnym wideo. Najpierw chcę, abyś dobrze poczuł, poczuła charakter tego czasu, ideę, o co chodzi. Najprościej, czasu present simple używamy dla czynności powtarzających się. Zapamiętaj przede wszystkim to słowo. To jest najważniejsze. Uczniowie często kombinują, próbują opisywać, podczas gdy akurat to słowo jest najbardziej kluczowe. Czynności powtarzające się, rutynowe, jak również stałe fakty, często fakty naukowe. Co może być przeciwieństwem czynności powtarzających się? Są to czynności ciągnące się. Uruchom troszeczkę wyobraźnię. Wyobraź sobie taką gumę od majtek, która się ciągnie i ciągnie. I teraz zastanów się, jakie czynności w ogóle z natury moglibyśmy zaliczyć do czynności ciągnących się? Ponieważ nie każda czynność w ogóle kwalifikuje się, nadaje się do tego, aby opisać ją czasem present continuous. Nie każda czynność się ciągnie. Zobacz, mamy czynności konkretne, krótkie, typu coś spadło, coś uderzyło. Załóżmy, woda kapie. To nie jest czynność, która się może ciągnąć. Owszem, może kapać przez cały dzień, ale zobacz, że ona robi kap, kap, kap. Dzieje się to w jakimś cyklu, to się powtarza. Naprawdę w tym momencie, po to, żebyś raz na zawsze zapamiętał, zapamiętała tą podstawową różnicę pomiędzy tymi dwoma czasami. Zastanów się, jakie czynności mogą mieć ten charakter powtarzalności, a jakie czynności nigdy takiego charakteru nie będą miały. Nawet napisz mi w komentarzu. Najczęściej takimi typowymi przykładami, które znajdziesz przy okazji opisu tego czasu w różnych podręcznikach do gramatyki, będą czynności takie jak chodzenie do szkoły. Ty nie idziesz w stanie ciągłym. To nie jest tak, że jeżeli podstawówka trwa 8 lat, to ten uczeń przez te 8 lat on cały czas idzie do tej szkoły, prawda? On chodzi cyklicznie, codziennie, o zbliżonej porze.
A zatem present simple będzie opisywał czynności, które wykonujesz codziennie. To może być nawet rzadko, może być zarówno często, jak i rzadko, ale z jakąś tam powtarzalnością. Nie dzieje się to stale. I odwrotnie, czas present continuous, który bardzo często niesłusznie jest kojarzony tylko i wyłącznie z czynnością, która się dzieje dokładnie w tym momencie, oznacza czynność, która się po prostu rozciąga także na ten moment. Ale czy to znaczy, że naprawdę dosłownie musisz w tym momencie tę czynność wykonywać? Pomyśl o rodzinie, która buduje sobie dom. Oni są w trakcie budowy i ta budowa się będzie rozciągać na jakiś dłuższy okres czasu. Być może zajmie im to 2 lata. Nie wiem, jak długo można budować dom. To pewnie też zależy, czy wynajmiesz ekipę, czy niektórzy mężczyźni starają się to i budują o własnych siłach. I czasem zajmuje im to wiele lat. I oni w takiej sytuacji zawsze opowiedzą o tym w czasie present continuous, ponieważ są w trakcie budowy domu. Mężczyzna ów może w tym momencie znajdować się na imprezie, popijać drinka, a opowiada swoim znajomym czy jakiejś pięknej pani, że on jest w trakcie budowy domu. I oczywiście, ponieważ ta sytuacja się rozciąga na jakiś dłuższy okres czasu, opowie o tym w czasie ciągłym. Jeżeli podczas egzaminu, sprawdzianu będziesz miała poważne wątpliwości, którego z tych czasów użyć, a bardzo często w szkołach podczas różnych sprawdzianów i także podczas egzaminów często spotykamy się z tym ćwiczeniem. Który z tych dwóch czasów? Zawsze, jeżeli masz wątpliwość, spróbuj podstawić pod użycie czasu present continuous frazy być w trakcie. Czy można być w trakcie budowy domu? Oczywiście, że tak, czyli pasuje. Czy można być w trakcie oglądania filmu? Oczywiście, że tak, czyli pasuje. W trakcie czytania książki? Oczywiście, że tak. Ale czy można być w trakcie na przykład znania kogoś? Czy można być w trakcie wiedzenia o czymś? Bez sensu, prawda? I w ten sposób eliminujesz jeden z najczęstszych błędów. Zastanówmy się, weźmy dla przykładu typowe użycie czasu present simple dla faktów naukowych. Na przykład woda wrze w temperaturze 100 stopni. Zobacz, do jakiego nonsensu by doszło, gdyby uczniowi przyszło do głowy użyć tutaj właśnie czasu ciągłego. W tłumaczeniu uzyskalibyśmy, woda jest w trakcie wrzenia w temperaturze 100 stopni. Dziwnie brzmi, prawda? Wróćmy jeszcze do tych czynności ciągłych. Poza czynnościami, w trakcie których wykonywania jesteś, pomyśl o różnych procesach. Procesach, które dzieją się stopniowo.
Wszystko, co dzieje się stopniowo, na przykład dziecko rośnie stopniowo, to nie jest czynność powtarzająca się, to jest czynność ciągła. Wszystko, co dzieje się stopniowo, co jest zmianą, stopniową zmianą, też zawsze wyrazimy czasem ciągłym. Present continuous. Każda zmiana, która jest procesem, stopniowym procesem, jak najbardziej podpada pod czas ciągły. Aby ta podstawowa zasada dobrze zapadła w Twojej pamięci, w Twoim umyśle, koniecznie w tej chwili pomyśl i nawet wypisz mi w komentarzu wszystkie typy zjawisk, sytuacji, czynności, które uznamy z gruntu, niemalże z założenia, za czynności powtarzające się, cykliczne, a które niejako z natury uznamy za czynności ciągłe. Proszę o kilka propozycji. Co Ci przychodzi do głowy? Co się ciągnie? Na pewno czekanie, prawda? Przypominam, że na tym kanale odnajdziesz wiele typów lekcji. W tej chwili dopiero zaczynam, ale poza tego typu wyjaśnieniami w krótkich wideo omówimy sobie także budowę tych wszystkich czasów i wszystkich struktur, ale co najważniejsze i najciekawsze, to będziemy to ćwiczyć w sposób praktyczny, z muzyką, z rytmem, po to, żeby zautomatyzować Twoją mowę, zautomatyzować użycie tychże struktur, żeby one wyskakiwały z Twojej głowy jak gotowe szablony. I żebyś nie wiedział, jak to się dzieje, ale nie jesteś w stanie popełnić błędu, ponieważ z automatu mówisz dobrze, piszesz dobrze. Bardzo Ciebie proszę, jeżeli wstępnie odpowiada Ci mój styl prowadzenia zajęć, zostaw jakąś reakcję, czy to w formie łapki w górę, czy komentarza, a najlepiej jedno i drugie. Zostaw subskrypcję i kliknij oczywiście dzwoneczek powiadomień, ponieważ w tej chwili reaktywuję ten kanał po czasie i tylko dzięki Waszym reakcjom zacznę docierać do zainteresowanych osób i moja praca dla Was będzie miała <laughs> jakikolwiek sens. Przypominam także o możliwości umówienia się ze mną na indywidualne zajęcia w cenie 45 zł za godzinę zegarową, 25 zł za pół godziny. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia następnym razem.